Dzień dobry, witam serdecznie w Brawlhalla, czyli takiej napieprzance platformówce dwa D. Nie wiem, przypadła mi do gustu jakoś tak, no nie wiem w sumie dlaczego, ale przyjemna gierka.
Online.
Przyjemna gierka, wybierałem sobie jedną z tutaj z postaci, to chyba się później wykupuje za pieniądze, które zdobywamy co bitwę. Jest gold i są jakieś takie kryształy. Ja sobie gram tym, to jest, to jest Taros, Minotaur chyba z toporem, o ile się nie mylę, jeśli jest to Minotaur.
Teros.
Proszę bardzo. No i co? Sterowanie bardzo proste. Lewy przycisk myszki, prawy przycisk myszki, scroll, W A S D i shift to coś też było, tylko muszę sprawdzić.
Three, two, one, brawl!
No i co? Zasady bardzo proste. Czy musimy zrzucić przeciwnika? Ojojoj. Wow, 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 wow. O właśnie. Wow. No jednego zrzuciłem. O, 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 o. Mnie też wywalono. Wow, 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 wow. O, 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 o. No dobra. Wywalili mnie. Mam zero punktów jak na razie.
O! Wow, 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 wow. Ale mi dał, ale mi dał. Minus jeden. Fuck. Nie ma srania po krzokach. Pięknie.
Double knockout!
Double knockout. Pięknie. Ło.
Five, three, two, one.
Wow, fuck. Kończy się mecz. Dobra, koniec meczu. trzy, trzy, dwa.
Player one wins.
Drugie miejsce. False Chaos trzy, Accidents. Dobra. Mm, Okej, czyli, czyli jedziemy sobie dalej. Expa otrzymujemy. Gold. Current mission. Aha, dobra. No i tak, tak właśnie wygląda, wygląda mniej więcej gierka. A, można robić, o właśnie, zaraz wam tu pokażę store, czyli no, wykupujemy sobie postacie różnego rodzaju. To jest chyba waluta premium, nie jestem pewien, ale item sidekicks to są kopnięcia bodajże. Mhm. Kolorki, jakieś pierdoły, itemy i skiny. No przypuszczam, będzie się zdobywało za coś. Mamut coins, aha, pewno pieniądze. No tak. Holiday. No zobaczymy dalej. Zobaczymy dalej, jak to się rozwinie. I fajnie by było, gdyby coś takiego można było zdobywać, bo znowu kupować, oczywiście, żeby pograć sobie z jakimiś nowymi ciosami i tak dalej, no to bez sensu to będzie. No ale dobra, dzięki, na razie.